Dzień dobry kochani, witam, witajcie na animacji plastycznej zorganizowanej przez Bielański Ośrodek Kultury. Z niektórymi pewnie się znamy, znamy się z animacji, które mają miejsce na terenie ośrodka. Dzisiaj widzimy się w nieco innych okolicznościach, widzimy się w naszych domach, ale zapewniam was, was, że będzie równie fajnie. Ja mam na imię Ola, a dzisiaj zapraszam najpierw osoby młodsze, zapraszam do mnie przedszkolaki i mam właśnie tutaj ze mną takiego przedszkolaka. Zapraszam Cię. <laughs> Tak, jest tutaj ze mną. Jak masz na imię?
Ilcia.
Jest ze mną Ilcia i Ilcia pokaże nam, jak możemy wspólnie zrobić Pinokia trzy D. Ilciu, powiedz nam na początku, co jest potrzebne do wykonania Pinokia.
Kartki kolorowe, klej, nożyczki i flamastry.
Tak jest. Kolory dowolne, to, to każdy decyduje, jak, w jakich kolorach chce mieć swojego Pinokia. Pracę z naszym Pinokiem zaczniemy od narysowania mu czego, Ilciu?
Twarzy
Twarzy, tak. Więc potrzebujemy kartkę, która będzie naszą twarzą i, i flamaster oczywiście.
i flamaster.
I kar- pracę na kartce rozpoczynamy od tego, żeby przekręcić ją poziomo. To jest dość ważne, bo później będzie nam łatwiej zrobić pozostałe rzeczy. Proszę, Ilciu. Ila narysowała już oczy i buzię naszemu Pinokiowi. I teraz przyszedł czas na bardzo ważną część twarzy Pinokia, czyli na...
Nos.
Tak, aby zrobić nos, musimy...
Potrzebujemy takiego
Tak, następnie zginamy go na pół i zaginamy końcówki.
pasku.
I te końcówki przykleimy do kartki. Proszę, Ilciu. Czego teraz, Ilciu, potrzebuje nasz Pinokio?
Włosów.
Tak jest. Wytniemy mu teraz włosy. Proszę, Ilciu. Pinokio ma już przyklejone włosy, więc teraz co mu założymy na głowę?
Czapkę.
Tak jest. My tutaj już sobie naszkicowałyśmy taki trójkącik na czapce, też, który, z którego powstanie czapka. Też Wam proponujemy, jest wtedy łatwiej po prostu go wyciąć. Proszę, Ilczku.
Dobrze, więc możemy teraz założyć czapkę Pinokiowi, aby ona miała taki fajny efekt trzy D. Zaginiemy jej tutaj taki daszek jakby. Tak, przyklejamy. A, jeszcze tutaj Ilcia bardzo chciała piórko, więc jeżeli mamy w domu jakieś piórko, to możemy piórko, które mamy. Jeśli nie, to możemy je wyciąć po prostu z papieru. Tak, super. I przyklejamy. Nasz Pinokio jest już w czapce. Teraz bardzo ważne zadanie, czyli musimy zagiąć boki kartki, zostawiając Pinokiowi samą twarz. Tak wygląda nasz Pinokio już sklejony. Pokażemy Wam dokładnie, pokażesz Ilciu, jak on wygląda, to sklejenie. Chodzi o to, w środek jeszcze poprosimy. O właśnie, tak to ma wyglądać. Wtedy ta buziulka robi nam się trzy D i tak fajnie odstaje. Przykle- jest, ona jest już gotowa, żeby ją przykleić. Tak. I nasz Pinokio będzie dzisiaj ubrany również w kokardę, w muchę. Więc teraz przed nami przyklejenie wszystkiego i Pinokio będzie gotowy. Nasz Pinokio jest już gotowy. Tak wygląda Pinokio w wersji trzy D. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się również tak jak nam i wyszedł Wam równie fajnie. Ślicznie dziękujemy, że wzięliście udział w naszej animacji. Podziękujesz, Ilciu?
Pa!
Tak, a teraz zapraszamy starszaki, czyli szkolniaki. Zrobimy marionetkę. A teraz zapraszamy do pracy starszych e, uczestników, czyli powiedzmy takich szkolniaków. I właśnie jest ze mną tutaj taki szkolniak, mój asystent. Zapraszam Cię, asystencie. Przywitamy się.
Cześć!
Tak. Jak masz na imię jeszcze, powiedzmy?
Aleksander.
Mhm. I co my będziemy robić teraz ze starszymi?
Marionetkę Pinokio.
Tak jest. Dzisiaj zrobimy marionetkę. Więc coś, co wymaga od nas trochę pracy, ale na pewno pójdzie nam bardzo dobrze, więc zapraszamy. O właśnie, powiedzieliśmy, że zrobimy marionetkę, ale to właśnie ona będzie wyglądała tak super. Zapewniamy Was, że przed nami dużo pracy, ale warto, bo później czeka Was naprawdę świetna zabawa.
Teraz Aleksander powie nam, czego potrzebujemy do zrobienia naszego, naszej marionetki, ale zanim zacznie mówić Aleksander, to ja powiem, że potrzebny nam jest śrubokręt, ale ten śrubokręt, umowa jest taka, że będzie obsługiwany przez osoby dorosłe. Pozostałe rzeczy mogą, pozostałych rzeczy mogą używać dzieci, natomiast śrubokręt jest e, przeznaczony dla dorosłych. A teraz proszę, Aleksander, czego potrzebujemy?
Potrzebujemy dwóch zakrętek,
Mhm, tak, one są plastikowe.
jeden klej, nożyczki, flamaster i białej nitki, rolki po papierze toaletowym i dwie, dwie duże wykałaczki i cienki sznurek i coś do przebicia.
Mhm, super. Tak jest. Tak jest. I to coś, co leży kolorowego na stole, to tak, dokładnie tak, super.
Kartki papieru.
Więc od czego, Ali, zaczynamy naszą pracę?
Od tułowia.
Tak jest. Myśmy sobie wy, e, wymierzyli wcześniej, jaka szerokość jest nam potrzebna do tej rolki. I teraz Ali będzie to przyklejał. Bardzo proszę. Teraz przed nami poważne zadanie, a mianowicie musimy zrobić dziurkę, e, przez którą następnie przewleczemy rączki naszego Pinokia. Ali sobie tutaj zrobił już, zaznaczył, gdzie będzie tą dziurkę robił. No i proszę. My mamy tutaj taki przyrząd dziwny, natomiast można ją zrobić też jakąś pineską, czymś w miarę ostrym. Może my już zrobiliśmy tutaj obie dziurki i przewlekliśmy nasz sznureczek. I to, co jest bardzo ważne, to tak jest. Tutaj Ali pokazuje, co...
Zrobić supełki.
Tak, musimy mieć supełki, które nam zabezpieczą sznureczki. Możemy zrobić je nawet po obu stronach, jak chcemy. My mamy po jednej i jest fajnie. Nasz sznureczek jest taki elastyczny akurat, ale nie musi być wcale elastyczny. To może być po prostu cienki sznurek, który uda się przewlec przez dziurkę. Jeśli już rączki przewlekliśmy, to teraz ubieramy naszego Pinokia. Co mu założymy, Ali?
Czerwone spodenki.
Tak jest. Wystarczy wymierzyć sobie kilkucentymetrowy pasek. Ali zdecydował, że chciałby jeszcze ozdobić spodenki Pinokia i mu dorysuje guziki. Jeśli nasz Pinokio jest już ubrany, to teraz kolej na zrobienie dziurek, który, z których wyjdą jego nóżki. Tak samo jak robiliśmy rączki. Proszę, Ali.
Jeśli przewlekliśmy już nasze sznurki, które będą nóżkami i dorośli zrobili zadanie, o które ich poprosiliśmy, czyli przebili nam już e, nasze zakrętki, no to czas na zrobienie, założenie naszemu Pinokiowi mm,
Bucików.
bucików. Tak jest. Świetnie. I buty gotowe. Super. Teraz część na przygotowanie głowy Pinokia. Co ty będziesz, Ali, robił?
Głowę, kapelusz i, i pióro.
Tak jest. Ali sobie tutaj wcześniej narysował. Też proponujemy Wam narysować. Będzie po prostu łatwiej wyciąć. I powycinamy wszystkie potrzebne nam elementy. Ali już wszystko sobie wyciął. No i teraz pora na sklejenie tych części. Proszę, Ali. Mhm. Aha, tutaj najpierw na przykład możemy zrobić taką czapeczkę fajną. Wtedy się zrobi nam taka czapka trzy D, super. Ali już sobie ozdobił całą twarz Pinokia. No i teraz najważniejszy atrybut Pinokia, czyli...
Nos.
Tak jest. Ali zapragnął, żeby nos Pinokia był bardzo długi. No i taki właśnie sobie wyciął. Więc chyba ten Pinokio ostro się nakłamał. Świetnie, super. No i teraz czas na przyklejenie głowy do pozostałej części ciała Pinokia. My tutaj e, okazało się, że nasz, nasze kartki są dość cienkie, więc podkleiliśmy głowę, żeby była bardziej stabilna. W zależności od tego, jakich kartek używamy, tak sobie sprawdźmy, co nam, co nam będzie łatwiej przykleić. Super, Pinokio jest prawie gotowy. Teraz jeszcze przed nami już y, ostatnie zadanie, czyli zabezpieczenie patyczków. My wy-, akurat używamy szaszłykowych, ale można użyć jakiko-, jakichkolwiek patyczków i zrobić z nich za pomocą taśmy klejącej taki X, jak my to zrobiliśmy. Następnie przywiązujemy niteczki. My przywiązaliśmy je do rączek Pinokia. Pokażesz, Ali, jak my to zrobiliśmy? Tak, tutaj, do, do rączek. Dokładnie. Następnie rączki oczywiście zabezpieczamy tak, żeby one nam nie wyszły podczas zabawy, więc my mamy supełki i od wewnątrz, i od zewnątrz. No i końcówki zawiązujemy na patyczkach. Jeżeli jest potrzeba dorosłych rąk, to zaprośmy i poprośmy dorosłych. Na pewno pomogą. Bardzo fajnie tutaj Ali sobie radzi.
I nasz Pinokio jest gotowy do zabawy. No i przed nami bardzo miła część i już sama zabawa pacynką. Jak Ali, podoba Ci się?
Tak.
Super. To tańczący Pinokio. A czy on umie usiąść?
No tak.
Świetnie. Super. Dziękujemy bardzo. Pa!
Pa!